Takie rzeczy tylko w Polsce. Tak komentowali dziś kierowcy wjeżdżający do Gliwic ulicą Rybnicką. Na newralgicznym i bardzo ruchliwym skrzyżowaniu z ulicą Kochanowskiego ekipa robotników o godzinie 10 rano zabrała się za pucowanie sygnalizacji świetlnej. Robotnicy pieczołowicie czyścili też kamery rozmieszczone na skrzyżowaniu. Szybko zrobił się zator, a zniecierpliwieni kierowcy kleli, na czym świat stoi. Skrzyżowanie ulic Rybnicka z Kochanowskiego to jedno z najbardziej ruchliwych miejsc w Gliwicach. Tędy trzeba przejechać, by znaleźć się w centrum i codziennie w godzinach porannych, jak i w godzinach szczytu na światłach ustawiają się długie ogonki aut. Dziś przed godziną 10 zrobiły się jednak jeszcze dłuższe i bardziej zniecierpliwione. Na nic bowiem zmieniało się światło na zielono, skoro na przykład skręt w lewo uniemożliwiał samochód z wysięgnikiem. Oto co zarejestrowaliśmy. Robotnicy, nie zważając na minę kierowców, ze stoickimi minami ogrodzili pachołkami jeden z pasów jezdni, weszli do wysięgnika i w najlepsze wzięli się do pucowania sygnalizacji świetlnej. Wpierw wymyli tę wiszącą nad lewoskrętem, potem zabrali się do mycia obiektywu kamer, a następnie zagrodzili kolejny pas jezdni. Kierowcy na skrzyżowaniu zaczęli tracić cierpliwość.
Co panowie na te utrudnienia na drodze dzisiaj?
A nic, bo ja z Gliwic nie jestem, tylko przejeżdżam.
Ale fajną porę sobie wybrali na czyszczenie świateł?
No dobrą.
No najlepsze.
Ja bym powiedział, że to jest Polska.
No.
No, tak się w Polsce pracuje przecież.
Dobrą porę na sprzątanie wybrali?
No to zawsze w nocy powinni robić, ale nie robią.
Niektórzy z kierujących zaczęli manewrować pomiędzy jednym a drugim pasem, próbując nawet na siłę wjechać na skrzyżowanie. Powstał chaos drogowy, który jednak nie robił żadnego wrażenia na zajętych pucowaniem robotnikach. Dlaczego właśnie poranne godziny szczytu wybrali sobie na mycie sygnalizacji? Pytaliśmy o to w Zarządzie Dróg Miejskich w Gliwicach, który zlecił wybranej w przetargu firmie to zadanie.
Trzeba wziąć pod uwagę, że tych sygnalizacji jest dużo. Mamy 65 sztuk sygnalizacji na terenie miasta Gliwice. Elementów na sygnalizacji też jest bardzo dużo. W związku z powyższym, tak jak już wcześniej wspominałem, staramy się to robić pomiędzy szczytami, czyli od godziny powiedzmy 9, 10 do godziny 14 w momencie, kiedy zaczyna się szczyt popołudniowy i po godzinie 18, 17 do samego wieczora, aż powiedzmy tam nie zrobi się ciemno.
Jak się okazuje, pucowanie sygnalizacji i kamer w mieście odbywa się dwa razy do roku. Trzeba to zrobić, bo są brudne po zimie, tłumaczą w ZDM-ie.
Te kamery są już lekko zabrudzone i jakość obrazu uzyskanej z tych kamer jest troszeczkę gorsza. W związku z powyższym w celu lepszego poglądu tego, co się dzieje w obrębie skrzyżowania, obserwowania tego ruchu, te kamery są czyszczone. Nie tylko kamery, jak i również sygnalizatory, to też ze względu bezpieczeństwa. Pojazd zbliżający się do skrzyżowania lepiej widzi sygnał, czy to jest czerwony, czy zielony.
Zarząd Dróg Miejskich jest odpowiedzialny za utrzymanie sygnalizatorów i monitoringu w mieście. Jak tłumaczą pracownicy, w nocy nie da się o nie zadbać, bowiem samochody pędzą wówczas z większą prędkością i mogłoby dojść do tragedii. Do kiedy więc w Gliwicach będą się pojawiać takie utrudnienia?
No, powiedzmy Najbliższy okres miesiąca, kilku tygodni to jest kwestia ustępowania takich miejscowych utrudnień w ruchu w rejonie właśnie skrzyżowań wyposażonych w sygnalizację świetlną.
Kierowcom nie pozostaje więc nic innego, jak mieć oczy dookoła głowy w rejonie skrzyżowań i uzbroić się w cierpliwość, bo przecież światła trzeba porządnie wyczyścić.